Chodź, Roki, pójdziemy na spacer. Jest 25 grudnia, pierwszy dzień świąt. Postanowiłem zabrać pieska na spacer. Tym bardziej, że pogoda jest fantastyczna, minus 10 stopni, ale fajne słoneczko. No normalnie jak w lecie. Pójdę, pokażę trochę okolice, ale przy okazji wspomnę o tej niedoszłej ustawie łańcuchowej. Mój kojec tego psa ma około 12 metrów. No i wiesz, piesku, dobrze, że ty ważysz 29 kilo, bo jak przytyjesz jeszcze 3 kilo, 2 nawet kilo, to będę musiał zmienić kojec. Chodź, chodź, siadaj ładnie. Opowiem o tobie, też opowiem. Co, nie lubisz sera? To masz taki mniejszy kawałek może. Opowiem, musiałbym zmienić kojec, jak przytyję. No to jest dopiero jest parodia, bo przypuśćmy, tu były dwa psy, teraz jest jeden, ale były dwa psy. Miałem jeszcze dziewczynkę i chłopczyka i przypuśćmy, jeżeli to była suka i miałaby szczenięta, to musiałbym zrobić drugi kojec, żeby ona miała gdzie odpocząć od szczeniąt. No, co ciekawsze, wiesz, że dla ludzi nie ma takich aż restrykcyjnych wymagań. Mogą w kawalerce <laughs> mieć dzieci i niekoniecznie żona, ta matka musi mieć miejsce do odpoczynku. Ale to taki żart, aluzja. W każdym bądź razie dobrze ta ustawa nie weszła, bo przyjechałby weterynarz z wagą elektroniczną, zważył mojego psa i jakby miał 30,5 kg, no to musiałbym powiększać kojec. No jeszcze a propos łańcuchów, ja nie jestem zwolennikiem trzymania na łańcucha, absolutnie, ale kiedyś, dawno, dawno temu to była podstawowa forma trzymania piesków na łańcuchu, bo one po prostu na wsi robiły robotę, one ostrzegały przed ewentualnym jakimś złodziejem, czy jakąś napaścią w czasie wojny, czy w czasie okupacji i one wtedy szczekały i ostrzegały. Nie było innej formy alarmu, tylko psy. Dobrze, jak taki pies miał budę, w budzie miał słomę. Ja akurat preferuję kożuchy. Wkładam stary kożuch do budy, wełną do zewnątrz. Budy mają podwójne ścianki ze styropianem w środku. I na tego jeszcze zasłonę robię na zimę. Roki, chodź, chodź, bo o tobie będę mówił. Roki, chodź tutaj. Chodź, siadaj, będę o tobie opowiadał. Skąd mam tego psa? Miałem dwa psy, dziewczynkę i chłopczyka, ale niestety tamta była bardzo, bardzo stara, Hawana się nazywała i już nie żyje niestety od roku. I teraz ten ma dwie budy, letnią i zimową. O, przylepa jest straszna, bo tak, przygarnął właściciel tego psa, zmarł, taki dziadek 87 lat, zmarł, ale on był malutki, miał rok.
Trzymał go na kolanach, głaskał go i jak dziadek zmarł, to syn uczepił go na łańcuchu. Przywiązał go na łańcuchu. On biedny stał na łańcuchu parę tygodni. Może mniej, w każdym razie z tydzień stał. No i ja go przygarnąłem na łańcuchu. W dodatku odwiedzał go tylko co kilka dni, bo nie mieszkał tutaj. Wziąłem go do końca, tu była Hawana. Ona go tolerowała, bo to chłopczyk, tamta dziewczyna. I że tak podtrzymałem z 2 dni, bo obawiałem się, że jak otworzę, to on ucieknie na swoje podwórko. To dosłownie, że tak powiem, 400 metrów dalej. O. No ale okazało się, że nie. Zabrałem go po kilku dniach na spacer. Co ty, w ogóle nie chcę tam iść na te podwórko, bo mu się z łańcuchem kojarzy. Te podwórko. Ale że ten dziadek, mój kuzyn nawet, Eugeniusz Boguszewski, no trzymał go na kolanach, jakby mówię, jak on był malutki, to on teraz jest taki, że przylepa, że lubi na kolana wchodzić. Lubi na kolana, jest tak posłuszny, grzeczny, mądry. Wszystko rozumie, co się do niego mówi. Jak moja żona przyjedzie, bo nie mieszka tu cały czas, to wiesz, on tak się cieszy, bo zawsze przywiezie mu jakiegoś smakołyka. On tak się cieszy, że wprost szaleje. Potrafi wziąć ją za rękę, tak delikatnie ugryźć, chwycić i prowadzić na spacer. Nawet kilkaset metrów będzie prowadził, trzymając ją. Nie psa trzymam za smyczy, tylko on trzyma za rękę prowadzącego. Pójdziemy, zobaczymy, czy jest lód na stawie gruby. Pokażemy okolice. O, Roki się nazywasz. A w dodatku tak, on kocha ludzi, ale zdarza się 1 na 100 czy 1 na 50, którego nie lubi. I szczeka wtedy na niego. Nie wiem, może po prostu rozpoznaje fałszywych ludzi, może zapach mu się nie podoba. W każdym bądź razie, chodź Roki, idziemy, pokażemy okolice. Teraz założyłem rękawice, bo w ręce jest zimno i będę szedł i nawijał. O, i tu słoneczko piękne jest. Tam jest karmnik na ptaki, mój kolorowy płot. Pokażę przy okazji choinkę swoją. Taką skromną mam. O, podwórkową. No i piękne słońce, aż założyłem okulary przeciwsłoneczne. Tak ostro świeci. Idziemy, zobaczymy, czy staw jest dostatecznie zamarznięty na krosowisku, bo jeśli jest twardy lód, to wybiorę się na łyżwy. Może jeszcze dzisiaj i też coś nagram.
O, tu są takie paliki rozbite, światłowód będą nam ciągnęli. U góry już jest tego, bo w tej chwili to internet jest kiepski. Roki, tam nie idziemy. On jest super grzeczny, posłuszny. No, jeśli wspomnę trochę, do sąsiadów też nie idziemy. Wspomnę o tym, o sąsiad rzeźbi takie rzeźby robi ładne. A wspomnę o tych pieskach jeszcze dalej, że w mieście to pieski bardzo się męczą. Powiem już, wolałbym długi łańcuch niż mieszkanie w kawalerce, kilka psów i właściciel w dodatku 16 godzin jest poza domem. To dopiero jest tragedia. Albo nawet jeśli normalnie mieszka pies, ale no nie wiem, po co jest pies w mieście, no do miłości tylko potrzebny, bo on tam nie robi żadnej roboty. Męczy się w tym domu, trzeba go wyprowadzać. Nawet niech kilka razy dziennie wyjdzie na dwór, to i tak dla niego to jest tragedia. Świata nie widzi, ludzi nie widzi. W dodatku to zbieranie kup to jest też, no, dla właścicieli uciążliwe, ale dla tych, co nie mają psów, no to jest, że tak powiem, wkurzające mocno.